Serwus muzykanci, witaj w trzydziestym czwartym poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem i akordeonem. Czyli dzisiejszy rozruch jest taki, żebyś tak sobie wygospodarować i czas, i mniemanie takie o akordeonie, żeby ci się bardzo chciało grać na akordeonie. Na przykład mamy w Akademii Muzykanta pana, który podróżuje sobie, na przykład, mówi, bardzo dużo po-, podróżuje ze Szczecina do Warszawy i tak sobie wykombinował, że chce sobie kupić mniejszy akordeon, żeby brać go ze sobą, żeby móc go wziąć ze sobą do pociągu. Następny pan ostatnio kupił sobie akordeon, wziął go do bagażnika, żeby żona nie widziała, do samochodu schował do bagażnika i wiedział, że nawet na nim nie będzie mógł grać, nie będzie miał gdzie grać, bo to wiadomo, wszędzie dookoła są domki jakieś letniskowe, ale wziął, bo kupił, miał coś nowego, bo chciał mieć go cały czas przy sobie, akordeon. I ty też tak zrób, żeby nie móc się doczekać, aż będziesz mógł dotknąć i grać na akordeonie. Albo kup sobie inny akordeon, albo naucz się jakiejś fajnej piosenki, która cię porwie do tego, że będziesz wszystko inne zostawiał, a akordeon będzie na pierwszym miejscu, żeby się nie mógł doczekać spotkania z akordeonem. I wtedy będziesz mieć czas na akordeon. Nie będziesz mówić, że nie masz czasu na akordeon. Te osoby, które mówią, że nie mają czasu na akordeon, mają albo uszkodzony akordeon, jest niesprawny i nie sprawia im przyjemności to, co się na nim gra, albo nie mają fajnej piosenki, nie porywa ich ta piosenka, którą się uczą grać, albo mają nie takiego nauczyciela i pokazuje im coś, co im się nie podoba grać i nie ma tej chęci zabrać ze sobą akordeon na wczasy, żeby on był przy sobie, żeby on był przy tobie, ale na nim nie grać, bo wie, że nie możesz. Także wybieraj takie piosenki, wybieraj taką sprawność akordeonu, wybieraj takiego nauczyciela, żebyś się nie mógł doczekać próby z akordeonem. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz.